Z tej strony Maciej, witam wszystkich w kolejnym odcinku Dark Souls. Jak wam obiecałem, mam zamiar przejść całe New Londo, które, z którego właśnie spuściliśmy wodę i zabić czterech króli. Nie, źle idę. Wezwiemy sobie tutaj windę. I będzie tutaj też jedna, jedna rzecz, która się nam bardzo przyda, czyli Ember, który pozwoli nam ulepszyć naszą kochaniutką broń, czyli naszego Claymora do plus piętnaście. O, tam są smoki. Tam za blisko nie należy podchodzić. O, już coś biegnie w naszą stronę. E, ci kolesie nie są tacy mocni, jak, jak, jak się wydają. Można im bardzo łatwo backstaba walić, a tym bardziej teraz ja już jestem dość mocny, więc... O, dźwięki, dźwięki wydają pocieszne. Ogólnie tu jest trochę ciemno, tak, tak mokro trochę, dużo trupów, lekko zmumifikowanych. Tutaj na razie, na razie nam nie jest potrzebny Transient Curse, ale będzie potrzebny w dwóch miejscach bodajże. I się wtedy naprawdę przyda. E, przepraszam, musiałem postawić sobie czasomierz, żeby zobaczyć, ile ten odcinek będzie trwał. Dobra. Tutaj za rogiem jest koleś od razu, więc za kolejnym rogiem. Tak, nie należy podnosić, należy się bronić. O, to jest jego tarcza po prostu. Da się jakoś ten przedmiot zdobyć. Widziałem gdzieś na jakimś e, let's playu, czy na, na, na czymś, gdzie koleś coś pokazywał, właśnie używał tej tarczy takiej. I piękny backstab. I panu zaraz dziękujemy. Dziękuję bardzo. Zapraszam do następnego odcinka. Tam będzie mógł się pan wykazać. A, tu jest taki skurczysyn mały. Tego, tego badziewia nie lubię. Tutaj nie ma żadnego bossa, ale jest coś mało przyjemnego. Tutaj najpierw ten wyjdzie. Tam jest jeszcze drugi, trzeci kolo. Ale jego przydałoby się szybko rozwalić. No, chodź tu. Chodź tu. Chodź tu.
Dziękujemy. Coś pan zostawił po sobie? Nie. Tutaj jest galaretowaty sześcian. Może nie jest to sześcian. Ale, ale, ale jest galaretowaty. Płyniesz, stary? Płyniesz. Jest mocny jak ostatni skurczysyn. Zobaczymy, czy ten Black Flame coś mu zrobi. Uhuhu. O, on wypuszcza te czaszunie, szyszunie. O, on pluje czymś takim, które na nas zostaje. I nas cholernie spowalnia. Tak jest, tak jest. A, to jest takie coś. O Jezu. Uhu. A czemu ja się w zasadzie tego boję? Jak to sobie grzmotnie. A spróbujmy, faktycznie. O, no i widzicie. O, jeszcze, jeszcze mnie zjada, nie? Tak powoli. To coś tam zostanie, ono nie przejdzie dalej, więc nie ma co się tego bać teraz. Ale... Oj, no już skończ. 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 O. O, wypuścił czaszunie szyszunie. Czy ta czaszka do mnie podleci? No chodź tu. Co on teraz zrobi? O, kosa, dobra. dwieście szesnaście. Ile poszło z miecza? dwieście sześćdziesiąt dziewięć. Aż kurde, gnój. Skurczysyn. I ham. No, ile to mnie jeszcze będzie jadło? O kurde, czemu mnie tak słabo to uleczyło? Powinno uleczyć... A, chyba że to był... A, chyba że to leczy, aż, aż odejmie jakieś życie. Dobra. Koniec patyczkowania się z panem. Nope, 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 nope. Myślałem już, że będzie pluł. Dobra, chrzanie gościa. Dużo. A nic po nim nie zostało? Nie. Szkoda. Teraz się przejdę w tę stronę. Można było nie zwracać jego uwagi. Najwyraźniej dało się. Ups. Cztery, pięć.
Pięć lekkich... No, spadaj, nie czepiaj się. Pięć lekkich cięć, no trochę to jest. Mm-hmm. Tam jest jeszcze jedna czacha, tam jest jeszcze chyba dwóch kolesi i zaraz będziemy eksplorować. Dobra, to se... No, zmień się, no. Gdzie on był? W którym on był schowany? Gdzieś tutaj był. O, tu jest. Czy, czy panie, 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 idziesz pan za mną, czy nie? Dostajesz pan w plecki. Pan teraz wstajesz. I pan giniesz. Dziękujemy za uwagę. Tu jest winda. Winda, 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 winda. A na razie nam nie jest potrzebna. O, tu jest jakiś przedmiot. Humanity. Teraz wejdziemy do góry. Nie pamiętam, co tutaj było, czy tutaj coś było. Chyba coś tutaj było gdzieś. W sensie przeciwników. Tutaj na pewno były duszki. A i musimy wejść jak najwyżej teraz. Się szło tutaj. I teraz trzeba było się dostać na drugą stronę. Tędy. O, spoko. Nie spaść. Najpierw wejdziemy na górę. O, i, i jak pamiętacie, tą skrzynię było widać. Z drugiej strony. Z drugiej strony się wchodziło e, normalnie od góry. Czy ta skrzynia żyła, czy ona nie żyła? Martwa. A co jest w środku? W środku jest czary i magia! Very large ember. Damy to naszemu ulubionemu kowalowi i pokujemy tą broń wreszcie. Czy coś tutaj jeszcze było do splądrowania, do okradzenia i w ogóle? A, a nic nie ma. To se zejdziemy i pójdziemy dalej. Se, o, tak se. Tutaj gdzieś było coś o... O, tutaj woda po kolana, jak zwykle. A nie, tylko po kostki. To, to... Ta woda to tam nie jest groźna. Ale oni są prościutcy teraz. Za pierwszym razem to to była jakaś masakra. Ja strasznie niski poziom miałem, jak, jak tutaj na nich wchodziłem.
Tam też jest coś, tylko nie wiem skąd mi tutaj wylezie. Tu jest ukryte przejście, a na razie go nie będę otwierał. Tu będzie trzeba zaraz użyć klątwę. O, tutaj też będziemy mieli przyjaciół. Cracked Red Eye Orb. Oh yeah, więcej przedmiotów do nawiedzania światów, czyichś ludzi i psucia im dnia. Tak jest. Nie, co ja otwieram? Mm, klątwa. Tutaj przyda się nie zginąć. Mm, nie do końca ten przycisk chciałem wcisnąć. Tu przyda się nie zginąć, bo tam jest gdzieś Knight. O, biegnie. Jest ten cholerny sześcian i zaraz skądś jeszcze duch wy wyleci. No dawaj. O, nie chciałem tego użyć, ale... Spoczy. No, schowam się za ścianą. Możesz sobie pluć w ścianę. Wypuścisz czachę? Spoko. Spluń sobie. Ha, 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 uniknięty. No to wygląda nieprzyjemnie. Kolejny pan, któremu dziękujemy. I tu zaraz się pojawią duchy. A jeszcze ten. Chciałem tamtego pulnąć. <laughs> Zrobiliśmy to samo. Pup, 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 pup. A, nie oberwał. Jaki dobry, odskoczył. Odskoczył pan chytry. O, nie zmieściłem się za panem. O, ale tu i tak był backstab. He, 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 he. E, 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 e. Fun, fun, fun. Gdzieś tu były duchy, ej. Dobra, skrzynia nie żyje. Ej, to normalnie latały duchy, musiałem je wyrżnąć ostatnim razem, dlatego. A, bo chyba po ognisku tutaj normalnie przychodziłem i one zlatywały gdzieś z góry. To by, to by tłumaczyło dużo. O. I tu jest zejście do bossów. Ja mam strasznie dużo dusz. Coś biegnie. Wcale mi się to nie podoba. A nie, to jest gdzieś na dole. Ten to się może gonić, jak jest gdzieś na dole. Dobra, ja już tutaj przejdę.
I jak na razie bossów nie ma, tak? Mam dziesięć flaszek, dziesięć flaszek im bez żadnego problemu wystarczy, oni nie są tacy mocni. Ale muszę zmienić pierścień. I to ten, bo drugiego nie mogę przecież zdjąć. I ten muszę zmienić pierścień na Covenant of the Artorias. I teraz muszę zmienić zbroję. Żeby mieć dziewięćdziesiąt, to muszę mieć czterdzieści pięć obciążenia jedyne. pięćdziesiąt dziewięć. Zobaczymy, czy Black Iron wystarczy. Gdzie jest Black Iron? pięćdziesiąt sześć. Oj, nie wystarczy. Black Iron pięćdziesiąt cztery. Holy, nie, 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 nie. Elite Knight. Dobra, zrobi, zobaczmy, jak tam Elite Knight wyjdzie na tym. czterdzieści sześć, siedem. A, jeszcze za ciężki. Aj, muszę, muszę coś jeszcze zdjąć. Nie, Mask of Father nie zdejmę. Elite Knight, Elite Knight. A, przecież ja mam te, przecież ja mam fajne te, te. Kurde, Crimson Waistcoat, no proszę was. Przecież jakie to jest wyrąbane w kosmos. Tu było osiemnaście. Crimson, nie, to, to jednak nie są lepsze. Gold Hemmed. Nie, dobra. Albo nie. Założę te Gold Hemmed, kurde. Dobra, będę, będę wyglądał jak jakaś cizia w sukience, ale musicie mi wybaczyć. Co teraz robimy? Schodzimy schodami w dół, aż się skończy, o, aż się skończą. I teraz przypomnijcie sobie, jak wyglądała walka z Manusem, jak wyglądało tak zwane Abyss, czyli ta pustka. No, tam było tak fioletowo, szaro, tak nieprzyjemnie. A teraz zobaczcie, jak wygląda tutaj. Fajnie, nie? Z nic. I to jest po prostu najlepiej wyglądający przeciwnik. To leci we mnie? Czy to nie leci we mnie? Nie, to se tarczę wyczarowało. Oła. <laughs> Ale się dałem, Boże. Jest po prostu tak ładnie on wygląda. Tutaj trzeba ich dość szybko zap... Tutaj trzeba go dość szybko zabić, bo się pojawiają kolejni.
O! Tego nie pamiętam. Ciekawe, ile on mi obrażeń zada. Dobra, pan się nie popisał wcale. No, tłucz go, tłucz go. Nie chcę mieć tego pana z tyłu. Chyba że oni po prostu czekają i sobie tak po kolei mnie atakują. No nie! Znowu! Ty, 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 ty. A oni czekają, czyli jednak biję ich pojedynczo. Dobra. Nie, nie biję ich pojedynczo. Dobra, panu musimy już podziękować. Mam tutaj dużo osobników do zabicia innych, więc panu już podziękuję. Segolne, znajdę jakiegoś, który jest blisko. Oni... Oni nie są wcale trudni. O, na przykład ten drugi mnie zaatakował. Dobra, zaczyna się robić słabo, bo się ich nagle dużo zrobiło. Ej, muszę przyznać, że zawsze im jakoś zadawałem dużo więcej. Musiałem mieć coś... O, o, i to będzie mój koniec, dziękuję. Muszę przyznać, że ostatnio udawało mi się ich zabić... O, aż tak daleko jesteśmy. Udawało mi się ich zabić po kolei. Zawsze walczyłem tylko z jednym. Dobra, to zanim tam pójdę, to się przejdziemy do pana Kowala. Tak, w naszym pedałkowatym stroju. Przydałoby się chyba jakąś odporność na magię tam dać. A to już w zasadzie będzie w następnym odcinku. To może coś przemyślę do tego czasu. Bo ta broń wali tylko i wyłącznie fizycznymi obrażeniami. A ostatnio pamiętam, że jak z niej walczyłem, to walczyłem mieczem Artoriasa. I szło całkiem nieźle.
No dobra. Oj, czemu mi go nacelowało? Boże. Teraz jestem bardzo przyczajony do tego miecza, bo miecz Artoriasa jest dużo wolniejszy. A miecz Artoriasa może dużo więcej obrażeń zadawać. Hmm, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Przydałyby mi się moje dusze. To teraz użyjemy te dusze, które mam, bo wiem, że ich było kilka. Soul of Manus. Tak, będzie kilka tysięcy. I to mi da bez problemu pole do manewru z umagicznianiem. I powinno, powinno wystarczyć na plus piętnaście. Mam nadzieję, że mi też innych środków wystarczy. A trochę tego badziewia jest. Zawsze to jest czasochłonne zużywanie tych dusz. Mam tego, tych specjalnych dusz mam od, od usrania, że tak powiem. I nie chcę mi nic z nimi robić na razie. Możecie mi napisać, jeżeli znacie jakieś lepsze bronie na Four Kingsów, to zobaczymy, co, co z tego wyjdzie. Dobra, idziemy się pochwalić Kowalowi, co udało nam się zdobyć.
Well, I'll be. That's a brilliant ember you've got there. For all my years in the trade, that might be the finest. How's about you leave that ember with me? I'm just an old smith. I'd give my left arm for a gem like that.
No oczywiście, że mu oddamy.
Well, thank you mightily for that. Now, just leave the rest to me. Andre of Astora gets the job done, you shall see.
I to nam daje zrobienie plus piętnaście na normalnej broni. Dobra, robimy to tak. Tower Shielda jeszcze mogę, ale po jasną cholerę. <gasps> Ale stability mu wzrasta. Ja pitole. Ale nie mam, nie mam na razie... Ee, nie mam na razie...
W ten, no, materiałów do tego. Plus czternaście i Titanite Slab. Ten przedmiot dostajemy tylko i wyłącznie raz w ciągu gry. Raz, więc jeżeli chcemy ulepszyć jakiś kolejny przedmiot, akurat Titanite Slab jest potrzebny do e, broni elektrycznej, więc zrobimy tylko jedną broń. Więc ja zrobię teraz normalną broń plus piętnaście. I teraz ten mieczyk jest wykurzysty. A zrobimy tą tarczę. Jak już chodzę z tą tarczą, to niech będzie zarąbista, nie? No, no i tyle. Tyle w temacie.
Don't get yourself killed. Neither of us want to see you go.
Tak, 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 wiem, wiem, wiem. No to wracamy. Ale to już zrobimy sobie warpem. Także dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego odcinku, gdzie będę miał kolejne podejście do Czterech Króli. Dziękuję i do usłyszenia i trzymajcie się ciepło.